Witajcie, widzowie, z tej strony BlackH3art. No i za nami szalony tydzień. Mamy prezydenta, który na kilka dni przed swoją inauguracją wypuszcza memecoina. Później robi to oczywiście jego żona. Na rynku mamy pump and dump, później znowu pump. Inauguracja Trumpa, nowe ATH Bitcoina, no i oczywiście masę, masę innych wydarzeń. Także dzisiaj będę się starał je Wam szybko tutaj streścić, tak abyśmy byli na bieżąco z tematem, więc postaram się jak najbardziej tylko mogę ominąć ten memecoinowy temat. Pozwolę sobie tylko tutaj na krótki komentarz. A zatem nie przedłużając, zapraszam. Na wstępie oczywiście pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to żadna porada inwestycyjna. A obecnie, tak jak widzimy, Bitcoin handluje nam w okolicy 104 500 dolarów.
No i tak jak widzimy, jak też pewnie wszyscy doskonale wiedzą, mieliśmy zawirowania na rynku w tym tygodniu. Od tego naszego dołka w okolicy 89 tysięcy mieliśmy rajd aż pod 106 tysięcy dolarów za bitcoina. Następnie odreagowanie do poziomu 100 tysięcy, jeszcze przed samą inauguracją błyskawiczna pompa po nowe all-time high na Bitcoinie w okolicach 109 500 dolarów. Następnie cały ten ruch znowu został wytracony i miejsce miało odreagowanie z powrotem w okolice 100 tysięcy dolarów. A następnie znowu ruch wzrostowy, który nas wyniósł w okolicy 107 tysięcy dolarów i obecnie jesteśmy tutaj na takim małym, stopniowym, bardziej spokojnym odreagowaniu. Także niewątpliwie działo się na Bitcoinie. A jeżeli chodzi o ogólnie nasz cały rynek, no to obecna kapitalizacja wynosi 3,6 tryliona dolarów i mieliśmy również w tym tygodniu all-time high kapitalizacji, który wyniósł na poziomie nawet 3,75 tryliona dolarów. Dominacja Bitcoina mniej więcej w tych samych okolicach, około 58%, a wskaźnik Fear and Greed Index pokazuje nam obecnie chciwość na poziomie 66 punktów. A newsy, wydarzenia, myślę, że zaczniemy od tego, co najbardziej grzało kryptospołeczność w ten weekend, czyli uruchomienie przez Trumpa jego meme coina, tokena Trump. No i było to wydarzenie bez precedensu pod wieloma kątami na wielu płaszczyznach. Po pierwsze, w życiu nie widzieliśmy żadnego prezydenta, który uruchamiałby jakiś swój token, zwłaszcza meme coin. Po drugie, błyskawiczny wzrost samego tokena, gdzie w zaledwie niecałe 2 dni token osiąga wycenę 15 bilionów dolarów w kapitalizacji, no i cenę per token w okolicach 75 dolarów. Więc miało miejsce absolutne szaleństwo, wszyscy wchodzili w ten token na kompletnym FOMO, także ci, co załadowali się wcześniej, to bez wątpienia mieli okazję do zarobku, były to głównie boty, insiderzy, no i pewnie kilku memecoinowych degeneratów, którzy kupują po prostu wszystkie memecoiny jak leci. Natomiast czy jakiś zwykły, przeciętny inwestor miał tutaj szansę coś z tego ugrać? No raczej nie. Natomiast też sam token Trumpa nawet nie zdążył się dobrze rozpędzić, a później mieliśmy odpalenie tokena jego żony Melanii, która tak na dobrą sprawę no po prostu zabiła całe momentum na tym tokenie i nie tylko na tym tokenie, bo też wysyła płynność tak naprawdę z całego rynku krypto. Wszyscy sprzedawali swoje torby i ładowali się jak najszybciej tylko mogli w tokena Melanii. No i ten też token cieszył się podobną dynamiką wzrostu, natomiast aż tak wysoko nie udało mu się tutaj pofrunąć. Jak pokazuje nam CoinMarketCap, to kapitalizacja tego projektu wynosiła ponad 2 biliony dolarów, co wydaje mi się, że nie jest dokładne. Wydaje mi się, że ten token miał gdzieś swój szczyt w okolicach 6-7 bilionów dolarów, no ale jeżeli tak pokazuje CoinMarketCap, to niech tak będzie. A wycena tego tokena sięgała nawet blisko 14 dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o same te tokeny, no to cóż można tutaj powiedzieć, no wygląda to po prostu źle, a mówiąc wprost, wygląda to po prostu jak skok na kasę. Ale o tym może za chwilę. Na początku weźmy może dwa kroki wstecz, zastanówmy się nad tym, co dokładnie się stało i w jakiej jesteśmy sytuacji. A wygląda to mianowicie: prezydent Stanów Zjednoczonych uruchamia swojego meme coina. Brzmi to tak niedorzecznie, że naprawdę wygląda na to, jakbyśmy żyli w jakiejś symulacji. Jakby to się nie działo, to by nie miało miejsca, może to jest jakiś żart, może możemy zresetować tą sytuację. No ale niestety tak nie jest. To wszystko jest prawdą i to jest oficjalny token obecnego już prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jest to naprawdę tak absurdalna sytuacja, że w dalszym ciągu jakoś staram się przeprocesować te informacje w swojej głowie, no i jakoś to nie chce do mnie dojść.
A w pikanterii całej tej sytuacji jeszcze tutaj dodaję to zdanie w tym disclaimerze, gdzie możemy przeczytać, że ten meme coin nie jest polityczny i nie ma nic do czynienia z żadną polityczną kampanią oraz żadnym innym politycznym urzędem, ani żadnym politycznym stanowiskiem. Wydaje mi się, że w tym momencie niedorzeczności tego zdania nie trzeba nikomu tłumaczyć, także przejdziemy sobie szybko tutaj do tokenomii tego projektu. A to tylko po to, żeby odkryć tak na dobrą sprawę, że 80% tokenów, jakie zostaną wypuszczone z tego projektu, jest w posiadaniu tak naprawdę jednej firmy, jednego podmiotu należącego do Trumpa. 10% tokenów zostało przeznaczonych do liquidity poola, no i 10% na jakąś publiczną dystrybucję. A pozostała część jest właśnie w rękach tych enigmatycznych twórców oraz CIC Digital. Natomiast same te tokeny nie będą oczywiście zwalniane od razu. Poszczególne alokacje mają tutaj różne lock-upy po 3, 6 i 12 miesięcy, po których to zostanie uruchomiony 24-miesięczny vesting. A może na przykładzie tej pierwszej alokacji będzie to wyglądało w następujący sposób. Na dzień uruchomienia tokenu nie mamy dostępnych żadnych środków z tej alokacji. Następuje zamknięcie na następne 3 miesiące w tym przypadku. Po 3 miesiącach tego zamknięcia uruchomione zostanie 10% z tej alokacji jako initial cliff. No i wówczas też startuje ten 24-miesięczny okres odblokowywania środków, a środki będą odblokowywane proporcjonalnie każdego jednego pojedynczego dnia. Także krótko mówiąc, już po 3 miesiącach ten token zacznie nam się powoli, stopniowo po prostu rozwadniać. Zostanie po prostu zrzucany na rynek, na kupujących, bo tak na dobrą sprawę nie ma żadnego przeznaczenia. Przypominam, że jest to zwykły meme coin, tutaj nie ma żadnego procesu developmentu, nie trzeba go rozwijać, tam się nie będzie działo nic z tym projektem, nie będzie on używany kompletnie do niczego. Także mówiąc jeszcze prostszym językiem, te 80% tokenów Trump służą tylko i wyłącznie do tego, żeby je sprzedać na rynku. Nie ma to żadnego innego celu, te tokeny mają zostać tylko i wyłącznie sprzedane. Wiem, że ludzie tutaj będą spekulować na ten temat, że Trump będzie shillować ten coin i tak dalej, i tak dalej. Natomiast moim zdaniem raczej się to nie stanie. Najprawdopodobniej Trump będzie tego tematu unikać, będzie się od tego tematu ucinać, a to z tego powodu, że po prostu on nie może używać jakby swojego wpływu, swojego stanowiska do tego, aby generować swój własny, personalny, prywatny zysk, a tym właśnie byłoby shillowanie swojego memecoina. Dlatego właśnie uruchomił tego memecoina jeszcze przed swoją inauguracją, żeby nie spotkać się z tego typu zarzutem, który to też zarzut byłby zarzutem kryminalnym. Trump jest inteligentnym gościem, dlatego myślę, że na coś takiego by sobie raczej nie pozwolił. No a też dzisiaj dostaliśmy pierwszy publiczny statement Donalda Trumpa odnośnie jego memecoina, także może puszczę Wam tutaj to nagranie.
Crypto coin the other day. Do you intend to continue selling products that benefit yourself personally while you're president?
Well, I don't know if it benefited. I don't know where it is. I don't know much about it other than I launched it. I heard it was very successful. I haven't checked it. Where is it today?
Trump został zapytany, czy zamierza kontynuować sprzedawanie produktów, które będą mu przynosiły korzyści. No i dodał, że w sumie nawet nie siedzi w tej sytuacji, więc nie wie, ile to teraz kosztuje.
You made a lot of money, sir.
How much?
Several billion dollars, it seems like, in the last several days.
Several billion? That's peanuts for these guys.
Zapytał reportera, ile zarobił po tym, jak się dowiedział, że to są biliony dolarów. No to zażartował, że to są peanuts dla tych gości. Teraz nie wiem, na kogo tam wskazywał. No ale myślę, że to nam właśnie pokazuje, jakie nastawienie będzie miał Trump do tego coina podczas swojej prezydentury. Z tokenem Melanii jest też bardzo podobnie, o tyle, że tutaj vesting jest 12-miesięczny, gdzie po 30 dniach od uruchomienia tego tokenu zacznie się uruchamianie alokacji dla zespołu tego projektu, tego tokena, które to stanowią 35% całej supply. Natomiast tutaj token został podzielony na kilka jeszcze innych alokacji, na public distribution, oczywiście na liquidity pool, jakaś porcja dla community i treasury, także co tutaj ten projekt planuje, na co mu te alokacje, też ciężko w tym momencie powiedzieć. A więc to tyle, jeżeli chodzi o meme coiny. Następnie, mimo że słyszeliśmy w ubiegłym tygodniu zupełnie coś przeciwnego, krypto miało zostać priorytetem w Stanach Zjednoczonych, natomiast po inauguracji Trumpa nie zostało to odzwierciedlone na liście dla republikańskich posłów, senatorów. No i też, jak wiemy, na ten moment Trump nie podpisał żadnych executive orders dotyczących krypto, tych bardziej znaczących, typu utworzenie strategicznej rezerwy, także może to trochę martwić, gdyż słyszeliśmy, że będzie podpisywał tego typu rzeczy w pierwszy swój dzień. W tym momencie jest drugi, trzeci, w zależności właśnie jakby liczyć, no ale niemniej tak właśnie wygląda obecna sytuacja.
Obecnie trwa zlot WEF-u w Davos, na którym to również jest poruszany temat Bitcoina i tutaj mamy przykład prezesa dużego banku ze Stanów Zjednoczonych, który rzekomo włada asetami w postaci 50 trylionów dolarów. No i gdzie też ten CEO mówi, że aktywa cyfrowe reprezentują nową, interesującą, innowacyjną technologię, którą my uważamy, że będzie ważna dla systemu finansowego przez następne 10-20 lat. Na zlocie w Davos mamy również Briana Armstronga, czyli CEO, prezesa Coinbase'u, który to powiedział, że Bitcoin jest lepszą formą pieniędzy niż złoto. Więc oczywiście dobra informacja, że takie silne opinie wybrzmiewają w publicznych przestrzeniach. Może teraz zamiast mówić nam, że mamy rezygnować z aut, nie podróżować, jeść robaki, może zaczną nam mówić, że powinniśmy kupować bitcoina. Także kto wie. Na zjeździe w Davos mamy oczywiście również Larry'ego Finka, czyli prezesa BlackRocku, który również zauważył na tym zjeździe korzyści płynące z posiadania Bitcoina, że można się zabezpieczyć przed inflacją, przed różnymi politycznymi zawirowaniami, no i który też stwierdził, że jest dużym zwolennikiem Bitcoina. Następnie wieści z sektora bankowego, w tym wypadku Bank of America, czyli prezes jednego z większych banków w Stanach Zjednoczonych, mówi, że branża finansowa jest gotowa adoptować płatności w krypto, jeżeli tylko regulatorzy dadzą do tego zielone światło. A jak wiemy, Biden jest out, Gary Gensler jest out, Trump montuje nam prokryptowalutowe osoby w rządzie Stanów Zjednoczonych, więc z całą pewnością w niedalekim czasie uświadczymy właśnie tego zielonego światła. No i wówczas zobaczymy, jak zaczną implementować tą technologię różne banki na całym świecie. No i to też jest właśnie powiązane z tą całą amerykańską narracją, czyli z jakich potencjalnie projektów mogą korzystać banki, aby dokonywać tych płatności. No i tutaj należałoby zwrócić uwagę na projekty bazujące w Stanach Zjednoczonych, właśnie jak Chainlink, jak Ripple, jak Cardano, jak Hedera, które też obecnie są już powiązane, można powiedzieć, właśnie z rządem i które też są kompatybilne z tym bankowym standardem ISO, więc na tę chwilę tego typu projekty mają po prostu największą szansę stać się partnerami dla tych największych banków ze Stanów Zjednoczonych, a to oczywiście będzie dla nich bardzo dobra informacja i dla wycen tych tokenów.
Następnie World Liberty Finance, czyli projekt powiązany z Donaldem Trumpem, chcąc uczcić inaugurację 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych, ogłosiło następujące zakupy: 47 milionów dolarów na Ethereum, 47 milionów na wrapowanego Bitcoina, no i później po 4,7 miliona na tokeny Aave, Link, Tron oraz ENA. Oczywiście sam token Tron nie ma tutaj nic do czynienia, nic wspólnego z DeFi, a zapewne ich token znajduje się na tej liście tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu Justin Sun sam włożył pieniądze w ten projekt. No i prawdopodobnie właśnie teraz za te pieniądze World Liberty Finance kupuje tokeny Trona. Więc trochę to właśnie wygląda w ten sposób. A jak wiemy, Justin Sun, kontrowersyjna postać, jest naprawdę bardzo dobry w marketing. No i w przeszłości widzieliśmy podobne jego tego typu ruchy, więc gdyby dopuścił się tego zagrania, to w ogóle by mnie to nie zdziwiło. Następnie, jak pamiętamy ze wcześniejszych wiadomości, Rumble rozważał uruchomienie swojej własnej bitcoinowej rezerwy. No i w tym wypadku mamy ogłoszenie CEO Rumble, że będą oni kupować bitcoina startując już w piątek. Więc konkurent YouTube'a, jestem sam ciekaw, jak duże pieniądze będą oni w stanie włożyć w bitcoina i czy będą mieć tutaj jakąś strategię, harmonogram tych zakupów. Następnie inwestorzy MicroStrategy przegłosowali utworzenie bilionów, miliardów nowych akcji, które będą służyły temu, żeby zakupić oczywiście więcej bitcoina, czyli krótko mówiąc, zamiast 330 milionów akcji będziemy mieć 10,3 miliarda tych akcji MicroStrategy, także szybko licząc jest to około 1 do 30, czyli za jedną akcję MicroStrategy będziemy mieć po prostu 30, także trochę zostanie wycena tej spółki rozwodniona. No i jak czytamy, 56% głosów było na tak, a sprzeciw zgłosiło tylko 9%. Gdzie podziało się pozostałe 35% tego nie wiem, być może jest to liczone w odniesieniu do wszystkich akcji i możliwe, że po prostu pozostała część nie brała udziału w tym głosowaniu. Niemniej pokazuje to skrajnie inny sentyment niż na przykład widzieliśmy w przypadku Microsoft, gdzie, jeżeli dobrze pamiętam, niecałe 1% głosował za utworzeniem strategicznej rezerwy Bitcoina. No i co też prawdopodobnie będzie tak samo w przypadku Amazona czy też Mety. No ale niemniej zdecydowana większość inwestorów z tradycyjnego rynku, którzy zdecydowali się zakupić MicroStrategy, popierają plan akumulacji i zakupów Bitcoina.
A samo MicroStrategy zakupiło kolejną porcję bitcoinów, tym razem o wartości biliona 100 milionów dolarów. No i obecnie posiadają oni 461 tysięcy sztuk bitcoina. Natomiast MicroStrategy nie jest jedyną firmą, która się przymierza do zakupów. Tutaj mamy informację, że spółka Critical Metals Corp zabezpieczyła 500 milionów dolarów na to, aby utworzyć swoją strategiczną rezerwę bitcoina, no i tym samym stać się pierwszą firmą związaną z kluczowymi minerałami, surowcami z Nasdaqa, która utworzy swoją rezerwę bitcoina. Także jak najbardziej dobra informacja. Następnie sąd apelacyjny w Teksasie wycofuje swoje sankcje, którymi został objęty Tornado Cash, a tym samym widzieliśmy mały pozytywny sentyment na tokenach związanych z prywatnością. Inauguracja Trumpa, nowy rząd i tak jak też mówiłem, rezygnacja Gary'ego Genslera i dokładnie w takim momencie mamy złożenie wniosków o utworzenie ETF-ów opartych o tokeny takie jak Trump, Bonk oraz Doge, które zostały złożone przez jeden tutaj z funduszy. No i wszystkie właśnie dopiero po tej rezygnacji Gary'ego Genslera. A tutaj od Jamesa Seyffarta widzimy, jeśli nie pełną listę aplikacji ETF-ów, to na pewno ich większość. Także na akceptację czeka oczywiście XRP, HBAR, Solana, no i teraz nam doszły właśnie tokeny Doge, Bonk oraz Trump. A z ubiegłego tygodnia jeszcze mieliśmy informację o procesowaniu aplikacji związanej z ETF-em na Litecoina i stąd też widzieliśmy ten pozytywny sentyment na tej kryptowalucie. No i jak donoszą nam pogłoski, właśnie Litecoin ma w tym momencie największe szanse na to, aby zostać zaakceptowanym przez SEC i na uruchomienie swojego ETF-u. Także zobaczymy, byłoby to trochę dziwne, gdyby został on zaakceptowany przed na przykład XRP, ale wciąż może się to oczywiście stać. A jeszcze w temacie strategicznych rezerw Bitcoina, tutaj mamy mapkę, która nam pokazuje wszystkie stany, które do tej pory zgłosiły, zaprezentowały jakiś projekt ustaw właśnie związane z utworzeniem strategicznej rezerwy Bitcoina, więc na tą chwilę jest ich 11 z 50, także widzimy, że adopcja jest tutaj pełną parą. No i nawet jak tutaj nam sugeruje użytkownik Twittera, może być nawet ta mapka nieaktualna, najprawdopodobniej jest jeszcze Arizona na tej liście, więc wkrótce możemy mieć update, no i z pewnością reszta stanów nie będzie chciała zostać w tyle i również będą proponowały tego typu ustawy. Następnie obecnie sprawujący funkcję przewodniczącego SEC-u pan Mark Uyeda poinformował, ogłosił utworzenie nowego Crypto Task Force, którego celem będzie utworzenie właśnie wyczerpujących, czystych regulacji dla kryptoasetów, także nie zwlekają tutaj w SEC-u i rozpoczynają działania. I na koniec jeszcze informacja dosłownie z dnia dzisiejszego odnośnie AI, która spowodowała nam pozytywny sentyment na tokenach właśnie z tej branży, a mianowicie utworzenie projektu Stargate, projektu, który ma otrzymać 500 bilionów dolarów w przeciągu 4 lat, a jego zadaniem będzie upewnić się, że Stany Zjednoczone będą numerem jeden w tej technologii. No co ciekawe, w skład tego projektu mają wchodzić takie firmy jak SoftBank, OpenAI oraz Oracle. Więc można powiedzieć, że dziwna sprawa, że w tym szanownym gronie nie ma Elona Muska i na przykład zespołu z Groka. No ale niemniej to właśnie ci panowie, te firmy będą odpowiedzialne za tworzenie infrastruktury pod AI w Stanach Zjednoczonych, więc jakiekolwiek informacje związane z partnerstwem z tymi firmami będą również pozytywnie odbierane w naszych kryptowalutach. A na koniec jeszcze informacja. Mamy kolejną transzę airdropu ze strony Jupitera, także dla Was wszystkich, którzy jak ostatni degeneraci handlowali memecoinami na Solanie przy użyciu Jupitera, to możecie sprawdzić swoje portfele, czy przypadkiem nie dostaliście jakichś tokenów. A na ten moment to tyle, co mam do przekazania, także dzięki serdeczne za wysłuchanie tego materiału. Koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem, subskrybujcie kanał. No i słyszymy się następnym razem. Dzięki, cześć!